Siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj mamy niedzielę i jedziemy z synalkiem gdzie? Na plac zabaw. Tak jest, moi drodzy. Jedziemy na plac zabaw. Tak, tak, to jest ten plac zabaw, cośmy nagrywali. Już jest filmik z tego, ale że fajna pogoda, to się rzadko <laughs> zdarza tutaj w tym kraju. No ale czasami się zdarzy, a jak się zdarzy, to dlaczego by nie wykorzystać tej pogody ciepłej, czyli iść i z synalkiem, tak, na plac zabaw. Także tak to wszystko wygląda. Tu sobie skręcimy w lewo. Fajna pogoda, synek, co? No. Pyk, pyk. To jest naprawdę z górki, na pazurki. I kręcimy do oporu. Wszystko fajnie by było, gdyby w tym kraju nie robiło się po prostu źle. Chodzi tutaj o sposób, może nie do końca życie, tak? Bo tutaj fajnie, piękny kraj do zwiedzania i w ogóle jest to zwiedzać, ale bardziej chodzi o warunki życiowe, czyli finanse. Ci, co potracili pracę, naprawdę mają ciężko w życiu. Aczkolwiek państwo im raczej nie powinno, żeby z głodu poumierali. No ale z mieszkaniem, no to już jest gorzej, tak? Tu po prawej, co widzicie, to osoby otrzymają mieszkanie, no ci, co chodzą w sandałkach, tak? Przede wszystkim. Się nazjeżdżało ich mnóstwo tutaj, mnóstwo. Na każdym kroku widać. No i otrzymują mieszkania, oczywiście w szybkim tempie. Pobyt tutaj i w ogóle, no. Czy mam coś do tego? Raz tak, raz nie, bo są osoby, które tutaj czekają na mieszkania po 2-3 lata, a i dłużej. Znam osobiście osoby. I albo dostali wcześniej stare mieszkania, które były na pozbyciu się, a ci przyjechali, można powiedzieć w cudzysłowie, z lepianki i otrzymali nowe mieszkania, nowe apartamenty. Na moim kanale są już gdzieś takie filmiki, jest, pokazywałem wam, jakie otrzymują mieszkania. Dobra, mówię tutaj o placu zabaw, czyli jedziemy sobie w prawo, fura jakaś tam nie jedzie, ona jest daleko, a my musimy bardzo szybko, bo te autko nadciąga. No, ciekawe ile będzie ludzi na placu zabaw.
No myślę, że nie będzie dużo ludzi. Jest godzina, która? No to skręcimy, aby nie przejechać pieszego, który biegną. Tu pomału, ale ludzi jest, zobacz, synek. Wow, ciekawe, czy my zaparkujemy tutaj. Ale się ludzi nazbierało. Kiedyś w tym miejscu to naprawdę było bardzo mało ludzi. No, naprawdę. I teraz gdzie my tu pójdziemy? No nic, trzeba poszukać miejsca. Nie ma co ukrywać. Może tu będzie. No, ludzi jest naprawdę sporo. O, tam siedzą też na szysce. I tak to właśnie się dzieje tutaj. No nic, objedziemy, zobaczymy. Patrzcie, ile ludzi jest. Ciekawe, czy zaparkujemy. O, nawet motorem. Nawet motor zajął miejsce parkingowe. No, do tego ma też przecież, jakby nie było, pełne prawo. Ty, no nie ma miejsca. Nie zaparkujemy? Niemożliwe. Tutaj przyjechali dopiero. Tutaj na żółtej się zaparkowali. No a my? Gdzie? Nie ma miejsca. Gdzieś musimy się zatrzymać. No to może zatrzymamy się po prostu tutaj. O. Tu, bo tutaj ludzie też się zatrzymują. O, właśnie tu. No, bo tu nie ma miejsca. Opa. Tutaj myślę, że tu będzie dobrze. Poczekamy, zobaczymy.
Włączone.
No i jesteśmy. Jesteśmy. Obtrąbili się ludzie dookoła. No idź. Ale ludzi.